Cześć, witam Was. Dzisiaj mamy taki odcinek, którego dawno nie było, czyli o rogaczach. <clears throat> Z ciekawości Wam powiem, mojej w sumie dla Was, że ja rogacze nie strzeliłem już od 2 lat. Strzelałem oczywiście rogacze z dewizowcami, podprowadzałem ich. Natomiast parę takich spostrzeżeń, myślę, chciałbym Wam sprzedać. Jak widzicie, komarów było dużo. Ten film w ogóle jest i z Rui, i z Maja, i trochę są pomieszane tam różnego rodzaju klipy. Natomiast tam opiszę Wam, bo na przykład ten rogacz, co widzicie tutaj, on jest totalnie do strzelenia, tak? To nie ma tematu, tak? Jeżeli chodzi o to, czy on się nadaje do strzelenia, czy się nie nadaje. On jest i selekcyjny, i prawdopodobnie jest łowny. Także nie ma tutaj wobec niego żadnego ale my mamy taką zasadę <clears throat> u nas w kole, że dewizowcy przyjeżdżają na Rui. No i do tego czasu jak najbardziej każdy ma dwa rogacze, może sobie strzelić po prostu, tak? Także nie jest to problem dla koła. Ale szukamy czegoś specjalnego przeważnie, no ale jak ktoś sobie strzeli coś innego, no to już jest jego sprawa. Nikt w to nie wnika. Natomiast no tutaj mamy, zobaczcie, ładnego usmaka, tak? Znaczy ładnego usmaka. Ja go widziałem, to jest na 500 metrów robione. Natomiast no to taki odrost, tak? Czy to jest na pewno usmak, czy to tam coś się nie przyczepiło, raczej to wyglądało na usmaka, takiego nieregularnego, ale czy to by podchodziło pod myłkusa, czy nie, na pewno to nie był stary rogacz. O, tu z kolei takich złamanych rogaczy to się naoglądałem troszkę w sezonie. No i zawsze się na nie patrzy, no, że może ten złamany jest troszeczkę rozlany, że to taki jest nie do końca wtedy, jak się nazywa, no, mechaniczny, prawda? No to takie gadanie oczywiście, bo przeważnie takie złamania no, są mechaniczne, tylko czasami jak w trakcie wzrostu, no to on fajnie taki kwiatek się robi, tak? Kolega strzelił bardzo ładnego rogacza w tym sezonie, <clears throat> z takim kwiatkiem właśnie. Natomiast on po sezonie byłby prawdopodobnie normalnym rogaczem w kolejnym roku. No tu też mamy na przykład rogacza, którego można było spokojnie strzelić. Jak dobrze pamiętam, on tam nie miał w ogóle to na jednej stronie jakiś widłak, a na drugiej stronie szóstak. No ale mnie takie rogacze specjalnie nie interesują. O, takie mnie na przykład interesują, tak? Do końca nie obejrzałem go, natomiast to już było na parę dni przed dewizówką. I no wygląda na po prostu no, jeden parostek na środku, że tak powiem, czaszki ułożonej. Natomiast no, to jest młody rogacz, tak, prawdopodobnie pierwsze poroże. No i pytanie, czy rzeczywiście tam nie ma ułamanego drugiego, tego nie wiemy, tak? Natomiast no, prawdopodobnie on będzie do znalezienia, żeby się przekonać. No generalnie też Wam popowiadam, jeżeli chodzi o dewizówkę, to mieliśmy na początku sierpnia, końcówka lipca, początku sierpnia.
No i no co, no to jest takie zło konieczne, tak? Nikt tego do końca nie chce robić, no ale <clears throat> po pierwsze, no jest to jakaś tam pomoc realna w wykonaniu planu, to po pierwsze, bo też nie ma u nas nie wiadomo ilu osób chętnych na polowanie na rogacze. No a po drugie, no są pieniądze, które są nam bardzo potrzebne do tego, żeby koło funkcjonowało, szczególnie przy wzroście kosztów, no strasznym, tak? Jeżeli chodzi o dzierżawy, jeżeli chodzi o szkody, no wszystko po prostu idzie do góry, więc no to jest takie zło konieczne, my to musimy robić. No, to jest fajny rogacz, który padł na tej dewizówce. Ja go sobie obejrzałem na parę dni przed <clears throat> i w ogóle widziałem 10 rogaczy ganiających się z kozami na tym po prostu takim rekonesansie. No i tutaj generalnie miałem plan taki, że no strzelimy jakiegoś po prostu mniejszego rogacza, którego to sobie tam wcześniej upatrzyłem. No a po tego przyjdziemy na koniec, po to, żeby dewizowiec nie był rozbestwiony. No ale zdarzyło się tak, że nic się nie ruszało po prostu rano, tylko takie małe rogaczyki jak ten widzieliśmy, no to, że tak powiem, dewizowców to nie interesuje. Oni nie patrzą na te, że tak powiem, dziwne sytuacje. O, to jest ten rogacz już tuż przed strzeleniem. Tylko po prostu oni szukają czegoś, co jest rzeczywiście bardziej okazałe, tak? Mają inne podejście niż ja. Wcale nie mówię, że każdy musi mieć takie podejście jak ja, bo pewnie by plany nie były wykonane w kole. Natomiast no, mam to szczęście, że to łowisko, w którym po prostu, w którym poluję, no, oferuje dużo rogaczy. A tu jest drugi rogacz, który strzeliłem z tym dewizowcem. I też ciekawe, po prostu on taką malapetą i no, mówiłem mu, że jak miną budynki, to można go strzelać. Raz go przystopowałem, no to jest on, żeby nie było, my jesteśmy od niego 70 metrów, tak? Na otwartym. To, że on nas nie zauważył. Drugi raz na niego potem jeszcze cmoknąłem i potem gwizdnąłem. On się trzeci raz zatrzymał i już myślałem, że on nie będzie go chciał strzelać, tak? Natomiast to nie jest stary rogacz. Natomiast nawet jeżeli chodzi o takie zasady dla naszych członków po prostu, no to te odrosty są na tyle krótkie, że on się łapie na selekta, tak? No na przykład ten rogacz, którego oceniam też na jakieś pewnie 3 lata, on też pewnie się łapie na te, że tak powiem, te odrosty na tyle krótkie, że to pewnie nie byłby liczony jako szóstak, tak? Natomiast no jakby to był rogacz, którego pierwszy zobaczył dewizowiec na krótko i on jakby jasno określił, że on chciałby większe postrzelać. No to zaczęła się nasza przygoda. Finalnie był dosyć wybredny, ale robiliśmy 20 km na piechotę po takich wielkich trawach, bo po drugiej stronie lasu <clears throat> to kolega po prostu jeździł samochodem. Tam jest łatwiej po prostu objechać i można było sobie spokojnie te rogacze popodchodzić, po prostu z daleka widać, że coś się dzieje. Jest podchód 500 metrów i no uda się albo się nie uda, tak? A tutaj no po tej stronie, że tak powiem, dzikiej, no to bardzo wysokie trawy i bardzo mało pokoszone w tym roku, chyba już trzeci rok z rzędu, tak? Więc no <clears throat> kupę rogaczy jest tam niepowyciąganych, dlatego motywuję też chłopaków, żeby z tamtej strony właśnie polowali. O, taka sytuacja właśnie. Tak wygląda sytuacja polowania na tych łąkach, czyli jakby zanim ja z takim gościem wyjdę, on się zagania z kozą, no to mu mówię, że po prostu jeżeli on ci da 5 sekund na strzał i się zdecydujesz na strzał, na przykład to nie jest dobra sytuacja strzelecka, no chyba że na bardzo krótko, to jeszcze go tam można, że tak powiem, wydłubać. Natomiast jak tylko jest sytuacja strzelecka i ty go chcesz strzelić, no to trzeba po prostu z niej skorzystać, tak? Na przykład taka sytuacja, jeżeli to jest na 50 metrów, no to pewnie, że tak, tak? Tutaj, że tak powiem, nie było strzału, ale on go z góry nie chciał strzelić, tego rogacza, pomimo że to też jest selekcyjny rogacz. Nawet przez chwilę myślałem, że może to jest dziadek, ale potem stwierdziłem, że tak, bo no nie widzę sylwetki całej, tak? Ale po ubarwieniu tej części twarzowej już tam, no to generalnie, no tutaj było widać przez moment sylwetkę, tak? Ale on po prostu generalnie mu nie pasował, bo był za mały, tak? <clears throat> Natomiast też mu tłumaczyłem, bo gościu był świeży, że to, że rogacz jest stary, to nie znaczy, że musi być to rogacz duży. I finalnie mieliśmy bardzo fajnego rogacza strzelonego, bo na dewizówce i padły medale, i padł złoty medal. No to akurat nie ja strzeliłem, tylko kolega strzelił. U mnie ze mną strzelił dwa brązy, natomiast <clears throat> z kolegą, o tu jest też ładny selekt, tak? Znaczy on prawdopodobnie jest mechaniczny, mu się nie przyjrzałem, ale też stoimy z dewizowcem w tym momencie.
The left side is suspended. On the right side is the two pointer.
No i to jest szóstak na jednej stronie, na drugiej stronie powiedziałem, że to jest widłak, ale on chyba jest złamany, tam mi się wydaje. No natomiast no poszedłby jako selekt, tak? <clears throat> Tu też się ganiają. No to akurat jest chyba z innego łowiska zdjęcie. O, to też jeszcze wstawka z wiosennego polowania, to zresztą widać po sukni, tak? Może młody rogacz jeszcze się, że tak powiem, nie zmienił tej sukni, także <clears throat> to jest takie, że tak powiem, znamienne na majowego polowania. A no też jak ostatnimi laty też pytacie mnie, dlaczego nie nagrywam filmów, tyle, no poza tym, że miałem ten swój nieszczęsny wypadek, no to też w ciągu ostatnich 2 lat miałem taką pracę, która wymagała ode mnie po prostu bycia zupełnie gdzie indziej przez te miesiące letnie. 3 miesiące praktycznie spędzałem w zupełnie innym miejscu, także przyjeżdżałem tylko na dewizówkę i to było i na majówkę, tak? No, a że szukałem, miałem duże wymagania, no to po prostu nie strzelałem tych rogaczy, tak? Ten rogacz też tutaj go przywabiłem, to jeszcze bez dewizowca, bo chciałem obejrzeć, co tutaj jest. No a tutaj mamy byka, który myśli, że jest niewidzialny. Ale prawda jest taka, że widać go było z daleka, on sobie tutaj w zbożu leży, wydaje mu się, że jest w lesie, ale widać go było z samochodu. No i takie sytuacje można sobie że tak powiem, obejrzeć i pokazać. No a tutaj po zachowaniu łosi, które no, w tym okresie majowym, co jest nietypowe w sumie dla tego łowiska, że było naprawdę mnóstwo komarów, z reguły one się zaczynają troszeczkę później. No a tutaj te łosie aż były same niespokojne, po prostu tylko przemykały, ta zwierzyna była w takim ruchu od tych komarów, że tragedia. Tutaj też te majowe polowanie na rogacza. No ten rogacz to jak się wytrze, na pewno jest ciekawym selektem. Natomiast no, widać po jego zachowaniu i jak go tam tną te komary. No i ja też, gdyby nie moskitiera i w ogóle spryskanie się na maksa środkiem, no to <clears throat> byłoby słabo, tak? Tak jak na początku filmu widzieliście. No generalnie, no w ogóle sporo rogaczy też, że tak powiem, zawzięca sobie życie tym komarom z tego względu, że no nie jesteś w stanie tak długo stać nieruchomo, no chyba że to jest naprawdę niezwykły rogacz, no bo po prostu te komary sprawiają, że chcesz się ruszyć, chcesz się troszeczkę, że tak powiem, od nich odgonić, no i parę rogaczy po prostu, no zauważyło mnie przez to, że się zacząłem po prostu troszeczkę bardziej ruszać, tak. No po łani też widać, tak, że no, non-stop strzyże łyżkami, tak po prostu, że <clears throat> cały czas. A to jest inne łowisko, to jest właśnie też początek maja, tylko w innym łowisku. Macie do porównania, tak? Tutaj komarów jest niewiele, troszkę. No i zobaczcie, jakie zachowanie jest po prostu tego jelenia, tej łani, no bo praktycznie tutaj nie ma żadnego dyskomfortu dla niej, tak? Ona sobie spokojnie żeruje na tych zrębach, można powiedzieć, już obsadzonych, także tutaj też dwie sztuki praktycznie nie strzyże łyżkami, jest spokój, no troszeczkę tam się ruszają, no bo coś tam wiadomo jest, nie? Ale to w ogóle bez porównania. Dwa zupełnie różne łowiska, oddalone od siebie o 400 km, czy tam 300, no i diametralna różnica, to są kurpie, tam to było pod ukraińską granicą, tak? <clears throat> No tutaj spłoszona akurat, ale też nie wiem, czy przez nas, czy po prostu przechodziła, ale troszeczkę się jej nie obejrzało. No a tutaj jakiś młody rogaczyk, tutaj kolejny rogaczyk, też część filmów, które tutaj wsadziłem, bo ja w zeszłym roku nie zrobiłem też z tej rui. Tutaj już chyba wydaje mi się, że ten film jest już z roku zeszłego, tak, ja napisałem 2023, no bo w sumie to nie ma większego znaczenia, bo są fajne ujęcia. Natomiast tutaj jest młody rogacz, który gania za tą kozą. No widocznie po prostu ten, który dominuje, albo go tam nie ma, <clears throat> albo ten po prostu skorzystał z tego, że tamten nie uważał. No to też macie tutaj selekcyjnego rogacza, który jego odrosty są krótkie. Wygląda na dojrzałego rogacza po sylwetce.
No i to widzicie, tak, jak wygląda ruja, no to ten rogacz się zupełnie inaczej interesuje. Natomiast powiem wam piękną, że tak powiem, dla mnie jak poluję z dewizowcem i trafię się na dobrego gościa, bo ten pierwszy, z którym byłem 2 dni, to taki spadochroniarz, można powiedzieć, z innego biura, no to on po prostu nie za bardzo wiedział, o co chodzi, tak, troszeczkę po prostu tam szurał, głośny był, taki był, nie miał w sobie takiego, że tak powiem, poświęcenia się dla sprawy, więc taki był, no ale udało się 2 rogacze strzelić, także super, jestem zadowolony. Natomiast ten drugi, pomimo że był świeży, to bardzo chciał wszystko poznać i mimo że to był człowiek, no to nie jest stary, prawda, bo tam pod 60 miał, ale no starszy ode mnie, no to mieliśmy takie dni, że robiliśmy po 20 km po prostu na piechotę z nim, no i dla mnie po prostu, no to jest jedyna szansa praktycznie po tej stronie właśnie dzikiej, żeby no może nie jedyna, ale no to jest szansa po prostu, żeby te rogacze wydłubać, takie, których nikt nie widział. No bo ten samochód, czasami też one głupieją oczywiście, tak? Się podjedzie, wysiądzie, można oprzeć pastora, rogacz dalej stoi, tak? I to tak się śmieją dewizowcy, że to jest auto pyrsz, tak? Czyli ten pyrsz to podchód, bodajże po niemiecku. Więc podchód samochodowy, no to takie, <clears throat> ja tak nie poluję generalnie na rogacze dla siebie, no ale dewizówka też się swoimi prawami, że tak powiem, rządzi. Nie jest to nic fajnego, jest to zło konieczne, ale jak się trafi na fajne osoby, no to naprawdę miło też popolować i ja na taką osobę właśnie, można powiedzieć, trafiłem, z którą się i fajnie gadało, i wiedział, o co chodzi. No on oczywiście nie był do wszystkiego przyzwyczajony. Chłopaki mu tam powiedzieli, żeby nie brał kaloszy na przykład, no to wziął zwykłe buty i tam takie, nie, to gaiters, no, nie wiem jak to się nazywa po polsku, ale takie po prostu nagolenniki chyba, czy coś. No generalnie takie, co tam <clears throat> blokuje, żeby ta woda wpadała do buta. No ale byliśmy mokrzy cały, tak? Cali. Były momenty takie, że trawa była 1,5 metra, były takie, że były dwumetrowa trawa, padał deszcz i <clears throat> no i po prostu to jest jakieś tam, to jest element polowania. A że przyjeżdżają na 3 dni, no to się każdy dzień wykorzystuje, każde wyjście się wykorzystuje i tak to wyglądało. Co ciekawe, najlepszy dzień, co prawda nie po mojej stronie, ale u kolegi, to było wtedy, kiedy lało, kiedy był totalny deszcz. To się połączyło też z tym, że dzień wcześniej sporo żniwa ruszyły. No i no prawdopodobnie te przestrzenie zostały rogaczom troszeczkę pozabierane na polach, nie na łąkach. No i automatycznie <clears throat> zmieniły się też różne te rejony i te rogacze się nagle pojawiły i naprawdę był ruch. One za tymi kozami ganiały, także się wydawałoby, że ulewa to nie jest dobry, dobry czas na ruje, a okazało się, że to był najlepszy dzień na dewizówce, choć przed dewizówką trzeba powiedzieć, że no po prostu spokojny dzień, taki ciepły, bez wiatru, bardzo ładnie chodziły też, tak? Także tutaj nie ma dwóch zdań.
No to są kolejne rogacze, które mnie po prostu, nie mówię, żeby ich nie strzelać czy coś, ale mnie po prostu takie nie interesują. No po prostu wiem, co mamy w łowisku, wiem, co można znaleźć i <clears throat> co innego robię nie planu. Ja zdecydowanie wolę spisać możliwie dużo upadków, niż po prostu na siłę postrzelać rogacze, tak? Szczególnie, że no, cisną wszyscy, żeby strzelać tą zwierzynę płową i mi się to prywatnie nie podoba, tak? No bo powinniśmy, jeżeli wytrzymujemy szkody, jeżeli wszystko jest w porządku, no to po co na siłę udowadniać, że jesteśmy w stanie utłuc, za przeproszeniem, więcej tej zwierzyny, kiedy nie ma takiej tak naprawdę fizycznej potrzeby. <clears throat> A tu mamy trzy rogacze. To jest też maj, nie tego roku, tylko zeszłego. No i co ciekawe właśnie, takie wszystkie takie pikolaki, takie guzikarze ciekawe, ale trzy w jednym po prostu takim, no nie mogę być rodlu, tak, ale trzy sztuki razem szły. <clears throat> Tu też wygląda na takiego poważnego pana, ten rogacz. No ale forma poroża, jak dobrze pamiętam, teraz go nie widać, to jest po prostu szóstak. Ale za chwilę będzie rogacz, którego chciałem strzelić. Tu widać po części twarzowej, że to jest dojrzały rogacz, tak? I to też wydaje mi się, że to jest okolice maja, mi się wydaje. <clears throat> Akurat z tej strony, gdzie tutaj łąki są pokoszone troszeczkę, to jest zupełnie inna bajka. <clears throat> A może to jednak ruja? Już nie pamiętam. Dziwne, bo wygląda rzeczywiście, jakby miał jednak tą suknię zimową, tak? Czyli pasowałoby, że to jest starszy rogacz, no można łatwo go wtedy poznać po prostu w tym czasie właśnie majowym, że to jest rogacz, który jest starszy, bo te młode się najpierw po prostu tą suknię zmieniają. <clears throat> No tutaj dał się obejrzeć z tej i z tamtej. Znaczy ja też jakby dla mnie też forma poroża to też nie zawsze ma super, znaczy, no, dla przykładu ja wolę strzelić dziadka niż medalowego rogacza, to się też ludziom w głowie nie mieści. Natomiast dla mnie, o, tego chciałem strzelić, to jest taki fajny widłak. I tutaj tego uratowały meszki, które były w tym momencie. To pamiętam. <clears throat> Po prostu te meszki tak mi dawały w kość, że zacząłem się troszeczkę obganiać, no i niestety on mnie w końcu zoczył. No i tutaj mamy. To też tak powiem, jak to te moje filmy ostatnio, to wszystko na freestylu. Sporo lisa widać, ja staram się lisa strzelać jak widzę. No ale tutaj nie wiem kiedy ten film jest, po prostu nagrałem tego lisa. Być może to był jeszcze rykowisko, albo podchodziłem jakiegoś rogacza i po prostu nie, no, darowało się temu lisowi, ale co do zasady staram się zawsze tego rogacza strzelić, tego lisa strzelić, jak go widzę. No i to chyba ostatni rogacz w tym filmie, także widzimy się przy okazji kolejnego filmu. Może jeszcze mi coś tam Hubert podarzy do końca sezonu rogaczowego, coś się może uda. Mam jakieś tam typy, grę rozpoczęte, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Daszbur i widzimy się przy okazji kolejnego odcinka. Cześć!